Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Rodzice Jezusa chodzili co roku do Jeruzalem na święto Paschy. Gdy miał lat 12, udali się tam zwyczajem świątecznym. Kiedy wracali po skończonych uroczystościach, został młody Jezus w Jerozolimie, a tego nie zauważyli jego rodzice. Przypuszczając, że jest wśród pątników, uszli dzień drogi i szukali go między krewnymi i znajomymi. Gdy go nie znaleźli, wrócili do Jeruzalem, szukając go. Dopiero po 3 dniach odnaleźli go w świątyni, gdzie siedział między nauczycielami. Przysłuchiwał się im i zadawał pytania. Wszyscy zaś, którzy go słuchali, byli zdumieni bystrością jego umysłu i odpowiedziami. Na ten widok zdziwili się bardzo, a jego matka rzekła do niego: Synu, czemu nam to uczyniłeś? Oto ojciec twój i ja z bólem serca szukaliśmy ciebie. Lecz on im odpowiedział: Czemu mnie szukaliście? Czy nie wiedzieliście, że powinienem być w tym, co należy do mego ojca? Oni jednak nie zrozumieli tego, co im powiedział. Potem poszedł z nimi i wrócił do Nazaretu i był im poddany, a matka jego chowała wiernie wszystkie te sprawy w swym sercu. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. A matka jego chowała wszystkie te słowa w swoim sercu. Dosłownie w tekście oryginalnym chodzi tam o słowa, te słowa, które Jezus wypowiada. Myślę, jak przeżywamy właśnie to wspomnienie, czy ktoś ma pobożność do Niepokalanego Serca Matki Bożej, to warto, żeby właśnie akcent postawić na tym, rozważać w swoim sercu słowa. To znaczy, że pobożność maryjna musi być oparta na ukochaniu Pisma Świętego i wsłuchaniu się w słowa. Nie? Że tu nie chodzi o jakieś takie tanie emocje w pobożności maryjnej, tylko chodzi o to, żeby nauczyć się słuchać słowa, bo to jest istotą postawy Maryi. Jak patrzymy na tą scenę, powrotu z Jerozolimy, ze święta Paschy do Betlejem, zagubienia się Jezusa i nierozumienia całej tej sytuacji przez Maryję, to widzimy takie trudne doświadczenie każdej matki, która uczy się, że rytm życia jej dziecka nie jest jej rytmem. Matka daje bicie serca swojemu dziecku. I na początku jest ta symbioza między rytmem serca matki a dziecka. Że dziecko żyje tym rytmem serca swojej mamy, ale już w czasie tych 9 miesięcy każda matka ma zadanie uczyć się, że jednak jest to rytm serca kogoś osobnego. Że to dziecko nie jest tylko jej dzieckiem, ale jest osobą. Jest kimś osobnym, jest kimś innym. I w tej dzisiejszej Ewangelii widzimy, jak to jest bardzo dramatyczne dla Maryi, która właśnie żyła w tej symbiozie ze swoim synem jako dzieckiem. O wiele matka jako kobieta o wiele bardziej przeżywa tą symbiozę z dzieckiem niż każdy mężczyzna. I nagle jakby syn, czyli Jezus, robi coś, czego ona nie rozumie. Jest zdezorientowana, doświadcza jakiejś destabilizacji. I myślę, że to każda mama może o tym pewnie powiedzieć, że doświadcza jakiejś destabilizacji, zdezorientowania, kiedy dzieci coraz bardziej podkreślają swoją autonomię, zaczynają żyć swoim własnym życiem, zaczynają wychodzić, jakby mieć swoje zdanie o swoim życiu. I że to z punktu widzenia takiego psychologicznego, emocjonalnego na pewno jest trudne. Natomiast tutaj jeszcze dochodzi ten moment wiary. Maryja jest w drodze. Ta scena powrotu z Jerozolimy bardzo mocno przypomina scenę uczniów idących do Emaus. Też idą z Jerozolimy i doświadczają zdezorientowania i zagubienia. I Maryja podobnie. Ale nie ma w nim nic zdrożnego w tym, bo taka jest dynamika wiary. Jeżeli ktoś jest na drodze wiary, to będzie doświadczał pewnej destabilizacji i zdezorientowania, dlatego że Słowo jest zawsze przed nami, Słowo Boga. Jest krok przed nami. Jakby nie nadążamy. I widzimy tutaj, że Maryja, mimo że była niepokalana, to jakby też doświadczała tych trudności w dynamice wiary, tego zdezorientowania, bo jak słyszymy w Ewangelii, oni jednak nie rozumieli tego, co im powiedział.
Jednym z elementów wiary, która jest drogą, jest właśnie to, że czegoś nie rozumiemy. Tak jak małe dziecko, które nie rozumie słów, które się do niego wypowiada. Tak jak my często słuchamy Słowa Bożego i nie rozumiemy tego słowa. I jest taka pokusa, nie rozumiem, to odrzucam. Natomiast wiara wchodzi w doświadczenie milczenia, czyli nie cichych dni, które oddalają, które rodzą dystans, ale takiego milczenia, które jest uważnością, żeby usłyszeć tego drugiego człowieka, żeby usłyszeć rytm jego serca. W tej dzisiejszej Ewangelii widzimy, jak Maryja uczy się rytmu serca swojego dziecka, ale także jako uczennica, jako Izrael, ta, która codziennie modliła się słowami Księgi Powtórzonego Prawa, słuchaj Izraelu, uczy się też tego słowa Boga. Uczyć się tego rytmu słowa, ale także uczyć się rytmu drugiego człowieka, co jest bardzo trudne, bo my jesteśmy nieskorzy do słuchania. Wczoraj słuchałem jednego kazania i postawiłem się w roli słuchacza. Nie w roli kaznodziei, tylko w roli słuchacza. I miałem takie głębokie takie odczucie moje, oczywiście bardzo moje, więc bardzo, bardzo subiektywne, że to kazanie w żaden sposób nie nadąża za rytmem mojego serca. Że ja przychodzę na to, staję przed tym kazaniem w postawie spragnionego i te słowa w ogóle nie słyszą rytmu mojego serca. I myślę, że być może tak często jest też z moimi kazaniami, że głoszę i one nie słyszą tego rytmu drugiego serca. Myślę, że dzisiaj jest szczególny taki czas dla Kościoła uczenia się może mniej ambony, mniej nauczania, a więcej słuchania rytmu serca drugiego człowieka. Co jest też jakby wartością uniwersalną w doświadczeniu każdego naszego życia. Czy ja na przykład rzeczywiście słyszę swojego męża, swoją żonę, swoje dzieci? Czy ja słyszę, czy tylko słucham jakieś dźwięki, one przechodzą obok ucha, brak mi empatii, brak mi uważności, brak mi cierpliwości, brak mi pokory, żeby usłyszeć. Znaczy, żeby dać komuś słowo nadziei, to trzeba usłyszeć ten rytm serca drugiego człowieka, to znaczy czego on pragnie.
Jeżeli usłyszymy, to wtedy można powiedzieć, że to słowo, które dajemy komuś, które jest jakimś rodzajem nadziei, rymuje się z tą historią, którą ktoś opowiada w swoim sercu, niesie w sobie pewną taką opowieść. I w przypadku Maryi widzimy, jak ona uczy się tego rytmu swojego dziecka, a jednocześnie tego rytmu słowa, że ona no właśnie jest uważna. Że jest uważna, że jest cierpliwa, że jest słuchająca, pokorna. Nie boi się też milczenia, w którym jest właśnie pewne zdezorientowanie i destabilizacja, w którym nawet może być jakiś element niewiary. Nie w sensie niewiary jako czegoś negatywnego, tylko że właśnie niewiary, bo wiara jest w procesie, bo wiara jest czymś, co ciągle wybiega do przodu. To dzisiejsze wspomnienie, jeśli chcemy rzeczywiście wpatrywać się w niepokalane serce Maryi, to po to, żeby uczyć się od niej, uczyć się tej uważności na rytm serca Boga, ale także będąc częścią Kościoła, bo wczoraj przeżywaliśmy serce Pana Jezusa, z którego boku, z otwartego serca wypłynęły krew i woda, czyli zrodził się Kościół. Że Kościół rodzi się tam, gdzie właśnie jest odczytanie tego rytmu. Jezus, który pragnie na krzyżu, On zna rytm naszego serca i dlatego w nas może zrodzić się Kościół, to znaczy może zrodzić się wiara, bo On słyszy nasze serce, dlatego potrafi nas zwołać i zgromadzić. Myślę, że to tak w doświadczeniu naszym takim życiowym jest, że jak potrafimy, że jak wiemy, że ktoś nas słyszy, to jesteśmy w stanie przy tej osobie się zgromadzić. To słowo, dobre słowo kogoś, to słowo uważne nas po prostu gromadzi przy sobie. A jeśli to jest tylko słowo obok nas, no to szybko się męczymy i niby słyszymy, ale jesteśmy gdzieś tam daleko, jesteśmy zmęczeni taką monologiem kogoś, prawda? My często jesteśmy takimi aktorami monologu i inni nas nie słyszą, dlatego że jakby, że w tym naszym mówieniu jest za mało tego elementu słuchania. Uczmy się od Maryi, która zachowywała wszystkie te słowa w swoim sercu, czyli uczyła się uważności. Uważności na słowo Boga, które jest w samym Bogu, w jej Synu, ale także jak widzimy w Ewangelii, chociażby w Kanie Galilejskiej, jak Maryja potrafiła odczytać rytm serca tych ludzi, wśród których przebywała.